Witam ponownie, z tej strony Pokèmomania. Po krótkiej nieobecności wracamy dalej do seciku jakże fajnego Shrouded Fable. I tak jak obiecałem, będziemy zbierać jak największą ilość kart z tego setu. Dla przypomnienia 99 do zebrania. I udało nam się w ostatnim ETB-u zebrać 52 karty. Było dosyć dużo duplikatów. I zostało nam dokładnie 47, z tym, że bardzo dużo rzadkich, bardzo rzadkich kart, więc będzie na pewno ciężko, ale mam nadzieję, że te seciki, jakie mam dzisiaj, dostałem takie dwa fajne sety z kartą promo Pecharunt i jest to Pecharunt inny niż z promo ETB-ga, także fajnie też świeci, fajnie połyskuje. Miał być Shrouded Fable Bundle Box, ale są obecnie niedostępne, dopiero gdzieś na 5-6 wrzesień, także zdecydowałem się zamówić 6 boosterków, ale fajna niespodzianka, dostałem je w dwóch setach po 3 boosterki z kartami promo i Pecharuntem, który będzie uzupełniał naszą kolekcję kart promo w tym zestawie. Dla przypomnienia szybkiego, dropy, które były, tu jest akurat karta promo Pecharunt i dropy, które weszły z tamtego ETB-ga: Neutralization Zone, Colorless Tenacity, Trainer, też fajna karta i bardzo fajna karta Art Fraxure, który jest jedynym kartem art, który mi się udał trafić i to z tych dropów byłoby wszystko. Także będziemy przechodzić do otwierania naszych mini secików, ale bardzo fajnych, przyjemnych, z kartą promo. Także będziemy zaraz to otwierać. I lecimy z otwieraniem. Tu już trochę sobie wspomogłem, żeby łatwiej było to nam rozpakować bez przedłużenia.
I karta promo leci do folijki, tak jak zawsze. Mamy koszuleczki przezroczyste, ale mamy też z ETBG Shrouded Fable, ale dzisiaj sobie będziemy rzucać tak. I fajne połyskuje, nie traci na połysku dalej. Kodzik. I pierwsze trzy boosterki, zobaczymy, jak będą dropić nam dzisiaj. Mam nadzieję, że Kingdra może wleci jakaś fajna. I jak zwykle kodzik, energia do przodu, bo tam będzie energia. I teraz może tu nam zleciała. To mamy Sendra, Ferrum, Houndoom, Eevee, Arion Cassiopeia, Sylveon. To dwa razy, tym razem druga jest Holo Reverse, Holo Reverse i Haxorus. Nic nowego w tym pierwszym boosterku. Mam nadzieję, że się polepszy. Kodzik. Duskull, Accept, Golbat, Miau, Weavile, Galvantula, Sylveon, Persian Holo Reverse i Rowlet Holo Reverse. I jest pierwszy dropik. To, na co czekałem i liczyłem, że wejdzie już w drugim boosterku. Kingdra X. Piękna karcioszka. Ona już będzie też w koszuleczce nam ładnie pasowała. I wszystko zbieramy ładnie do takich koszulek, w sensie już większych, do segregatora. Jeszcze raz zbliżenie. Bardzo fajny jest ten właśnie graficzny jej design. Booster numer 3. Zobaczymy na 6 boosterów, jakie będą dropy.
Kodzik, energia do przodu. Energia, Holo Reverse też fajnie. Zubat, Drowzee, Absol, tego nie mam akurat, fajnie. Joltik, Binding Mochi, Alamar, też coś nowego. Power Glass, Houndoom, Holo Reverse, Tapu Bulu, Holo Reverse i Dusknoir Holo, też fajnie. Kolejna karta, która gdzieś nam uzupełni nasz set. I będziemy lecieć od razu z drugą trójeczką. I to jest właśnie też secik. Też Pecharunt tym razem. Trochę inne obrazki na boosterach. Ale zobaczymy, jak wlecą dropy. Trzymajcie kciuki i jedziemy dalej już bez zbędnego przedłużania. Dół odcięty, żeby łatwiej było wyciągnąć. A my lecimy. Kolejna promo na boczek. Kodzik. Lżej się otwierają te boostery niż jak miałem w ETB-u. Ciekawe, czy to ma jakieś znaczenie, czy nie. I zobaczymy, co tu dalej. Czy jakiś drop nam wleci? Czy coś nowego? Cresselia, Holo Reverse, Croagunk, Holo Reverse i jest Munkidori X, ale tym razem inna karta. To jest kolejna, którą trafiłem. I jest dropik kolejny, koszuleczka. I zobaczymy zaraz jeszcze dwa boosterki Munkidori, czy Munkidori, przepraszam bardzo. Munkidori. Miałeś wyciągnąć mi Munkidori. Tutaj mam pomocnika obok siebie. Mój syn, który jest fanem Pokémon Card, też zbiera i towarzyszy mi tutaj przy tym nagrywaniu. To był Munkidori też z ETB-ga, którego mieliśmy tutaj. Ten ETB jest dokładnie tu. Pudełeczko sobie stoi ładnie do ozdoby. Także trafiliśmy Munkidori w innej wersji i to jest w tej, z tego co wiem, droższej.
Także fajnie, chociaż polowałbym bardzo na właśnie Okidogi X i tam też jest bardzo fajna karta, która też nieźle stoi na rynku. Tutaj, co ciekawe, z tego ostatniego boosterka wjechał na Munkidori i na obrazku też był Munkidori. To ciekawe. No zobaczcie, tutaj była ta paczuszka i Munkidori się pojawił. Numer 5. Fajnie dropi, bo praktycznie w pierwszym boosterku tylko nie było dropa. I energia Holo Reverse. I zobaczymy, czy coś jeszcze nowego. Ile nam uzupełni, to jest coś nowego, czego nie mam. Ile z tego seta nam wleci nowych kart. To akurat Tapu Bulu właśnie bardzo często powtarzalny w tym secie. I ostatni booster, oby był szczęśliwy. Trzymamy kciuki. Tu akurat jest na obrazku Pacharunt w X. Też bardzo rzadka karta w tym secie. I kodzik. I energia. I zobaczymy, czy jeszcze jakiś dropik wleci. Miejmy nadzieję. Coś tam się mocno świeci z tyłu. Mi się wydawało. Mam nadzieję, że się nie mylę. Duskull, Holo Reverse, Rowlet, Holo Reverse i niestety nie ma dropika. Cresselia. Ale i tak jestem zadowolony. Będzie dużo duplikatów. Tym bardziej, że zbieramy cały secik, także co nam tutaj się pojawiło, to tak naprawdę te najlepsze dropy tutaj to Munkidori i Kingdra X. Także fajnie to nam się tutaj w miarę rozwiązało. Dziękuję za uwagę i pewnie do usłyszenia. Zobaczymy, czy dalej jeszcze będziemy iść w ten Shrouded Fable, ale mam nadzieję, że jeszcze jakiś odcinek się pojawi i może jakiś ETB się nam nowy tutaj pokaże na tym kanale. Zastanowię się jeszcze co.
Może coś, gdzie będzie można trafić Charizarda i będziemy na niego polować, dosłownie. Tak jak ta karta z tyłu, która jest klasykiem, jest to duplikat, karta taka duża Charizarda, tam w tle właśnie, która jest teraz naprawdę bardzo rzadką kartą, jedną z najdroższych na rynku, ale jej już można nie trafić raczej w tych nowych ETB-gach i tych secikach. Ale jakiś fajny widziałem Charizard arciku, bardzo takim fajnym, także może coś w tym kierunku właśnie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Lajkujcie, komentujcie i widzimy się w następnym odcinku.